Dożynki są przede wszystkim świętem rolników i takie wydarzenia są organizowane w celu uznania dla ich ciężkiej pracy.
Proszę bardzo, zespół śpiewaczy jesteście, zespół śpiewaczy Talczyn.
Rolnikom ziemi kockiej, jak i całego powiatu lubartowskiego należy życzyć spokoju, stabilności i uznania.
Jest Talczyn, idzie do nas Talczyn. Gratulujemy bardzo pięknie.
Z całą resztą sobie poradzą.
Przychodzi moment, drodzy Państwo, w którym przyjdzie mi w zaszczycie odczytać werdykt komisji w konkursie na najpiękniejszy wieniec w konkursie gminnym.
To są bardzo pracowici ludzie. W naszym powiecie ziemie nie są zbyt dobre, a jednak plony, jak widać po tych wieńcach, są bardzo dobre. To jest efekt przede wszystkim ich bardzo ciężkiej, solidnej pracy.
Zaczniemy od trzeciego miejsca. My na scenie
Dla najbardziej zasłużonych rolników zostały przygotowane nagrody w postaci podziękowań oraz symbolicznych medali.
coś dla nas teraz zaśpiewa, ale zapewne zaśpiewa dla nas coś później.
Najlepszą nagrodą dla rolnika to jest dobry plon
Zaśpiewają później.
i uznanie. Władze powiatowe, władze gminne mogą jedynie w jakimś małym stopniu wyróżnić tych najlepszych.
Drodzy Państwo,
I tacy właśnie rolnicy dzisiaj dostali
prosimy o zdjęcie, a ja, drodzy Państwo, przechodzę do odczytania werdyktu w konkursie na najpiękniejszy wieniec w konkursie gminnym i trzecie miejsce, Szanowni Państwo, wędruje ex aequo.
przede wszystkim dyplomy uznania, drobne upominki. To jest skromne, ale to jest ważne, bo w ten sposób pokazujemy, jak dla nas, dla samorządowców ważny jest ten element naszego życia.
Oprócz uhonorowania rolników za ich całoroczną pracę, wyróżnienia otrzymały również koła gospodyń wiejskich z poszczególnych miejscowości. Odbyło się m.in. rozstrzygnięcie konkursu na wieniec dożynkowy w kategoriach wieniec tradycyjny oraz wieniec nowoczesny. W kategorii wieńca tradycyjnego zwyciężyło koło gospodyń wiejskich z gminy Lubartów.
To jest dla nas wielkie zaskoczenie, tak jak było wielkim zaskoczeniem, że zajęliśmy pierwsze miejsce w gminie, bo nasz wieniec jest tradycyjny, czyli nie można w nim używać kleju, nie można używać różnych dziwnych rzeczy, malowanych rzeczy, wybielanych rzeczy. A tutaj nasz wieniec właśnie był zrobiony metodą tradycyjną, czyli był pleciony sznurkiem lnianym, wszystkie ozdoby były naturalne, kwiaty. Staraliśmy się nasz wieniec zrobić naprawdę według zasad tradycyjnych. Nie używaliśmy żadnych rzeczy, które nie rosną u nas, które od dawna nie rosną u nas, bo wbrew pozorom kukurydza nie jest naszym zbożem, tak?
Każde z kół gospodyń wiejskich przygotowało własne stanowiska promujące ich miejscowość, na którym uczestnicy dożynek mieli okazję skosztowania potraw, obejrzenia rękodzieła, a także porozmawiania z przedstawicielami każdego koła.
Specjalizujemy się w rękodziele takim jak dekupaż, ozdoby z dekupażu, ale również mamy też pamiątki z Firleja. Na tych pamiątkach są uwiecznione zdjęcia, które samodzielnie robimy. Przekładamy je potem na naszą twórczość. Mamy magnesy z Firlejem, zakładki, szkatułki. Teraz zaczęłyśmy też produkować świece sojowe, naturalne składniki, zapachy i tak dalej. A w tym momencie zaczęłyśmy swoją przygodę z ozdobami z żywicy. Także pomału spędzamy wolny czas w swoim gronie miło i sympatycznie.